Zarząd Grupy Azoty Zakłady Azotowe Puławy S A od kilku dni pracuje w zmienionym składzie. Decyzją Rady Nadzorczej spółki odwołano jednego z wiceprezesów, a powołano dwóch nowych. Tym samym zarząd powiększył się z czterech do pięciu osób. Ze swoim stanowiskiem pożegnał się dotychczasowy wiceprezes Adam Lesiński, zaś nowymi twarzami w spółce puławskiego przedsiębiorstwa są Justyna Majsnerowicz, w przeszłości związana między innymi z K G H M, oraz Renata Tyszer, również posiadająca doświadczenie z K G H M oraz Banku Gospodarstwa Krajowego, a od listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku pełniąca funkcję w spółkach Grupy Azoty. Warto dodać, że pierwsza z pań w przeszłości była też wiceprzewodniczącą Rady Nadzorczej Elektrowni Puławy. Zarówno Justyna Majsnerowicz, jak i Renata Tyszner pełnią funkcję wiceprezesów zarządu Puławskich Azotów. Swoje dotychczasowe funkcje zachowali prezes zarządu spółki Tomasz Hryniewicz, wiceprezes Jacek Janiszek oraz członek zarządu Andrzej Skwarek. Nowa kadencja władz największego puławskiego przedsiębiorstwa ma potrwać trzy lata.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.